Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty, a dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego ludzie wracają do nałogu, na czym polega ta tajemna siła uzależnienia, nałogu, że, że ludzie po okresach abstynencji, trzeźwienia wracają do nałogu, łamią abstynencję. Zapraszam serdecznie. W takim razie, na czym polega ta tajemna siła, tajemna moc uzależnienia, nałogu, że ludzie po okresie e, trzeźwości, abstynencji wracają do uzależnienia? Dzisiaj spróbujemy sobie odpowiedzieć na to pytanie. E, po pierwsze, myślę sobie, że musimy tutaj zdefiniować i określić, czym jest abstynencja, czym jest trzeźwienie, ponieważ złe zrozumienie tego właśnie, tych właśnie terminów jest często powodem powrotu do uzależnienia. Zła koncepcja w ogóle gdzieś w głowie, ułożenie tego. Ja przez wiele lat myślałem, że wystarczy tylko odstawić substancje, odstawić odżywki, odstawić alkohol, narkotyki i po prostu żyć i to, to wystarczy. I tutaj jest właśnie haczyk, tutaj jest pies pogrzebany. Złe zrozumienie. Osobie uzależnionej zależy na abstynencji, a nie rozumie trzeźwienia. Trzeźwienie, kompletne zdrowienie to abstynencja plus zmiany. W ośrodku posługujemy się takim równaniem, że trzeźwienie równa się abstynencja plus zmiany. Sama abstynencja nie wystarczy, kiedy ona jest, do niej dołożone są trwale wprowadzane w życie zmiany, wtedy jest szansa na sukces. Nie możemy używać zamiennie tych terminów. Trzeźwienie i abstynencja jest to błąd semantyczny. Trzeźwienie jest zupełnie czymś innym, trzeźwienie to właśnie abstynencja plus zmiany. A więc wychodząc z tego równania widzimy, że abstynencja jest podstawą i do, musimy do niej dołożyć zmiany, zmiany we wszystkich praktycznie obszarach życia. Dla mnie trzeźwienie to zmiana stylu życia, to nie odstawienie, to, to nie tylko odstawienie substancji, ale kompletna zmiana, e, zmiana stylu życia. I kiedy obserwuję życie ludzi, którzy są trzeźwi, po miesiącach, po latach i e, są szczęśliwi też z tej trzeźwości, to widzę, że to jest tutaj właśnie jest sukces, że zmienili styl życia, zmienili często środowisko, zmienili otoczenie, zmienili nawyki, zmienili zachowania, które wcześniej były też jak gdyby inicjatorem, wyzwalaczem tego, że trwali w uzależnieniu. Zaniedbanie, zachwaszczenie trzeźwości, mówi się bardzo często, jest to jeden z powodów powrotu do uzależnienia. Brak planowania, brak przestrzegania takich podstawowych, podstawowych zasad higieny w trzeźwości, jak na przykład program HALT. Zapraszam do, do dwóch filmów, które są także na moim kanale YouTube'owym, a więc niedbanie o swoje e, odżywianie, niedbanie o relacje, niedbanie o swój stan emocjonalny, o e, swoją psychikę, o też o czas na wypoczynek. Zaniedbania w tych obszarach są często powodem powrotu do uzależnienia. Uzależnienie to uzależnienie od przyjemności, a więc od, od stanu. A więc pytanie, dlaczego ludzie wracają do uzależnienia? Odpowiedzią na to pytanie będzie dlatego, że nie e, brakuje im przyjemności, brakuje im tego miejsca odstresowania, to, to, tego, czego dawało im uzależnienie, czego dawał im, co dawał im e, nałóg. Kolejną taką rzeczą, która wychodzi tutaj na pierwszy plan, e, w, dla, dlaczego ludzie wracają do uzależnienia, to jest e, nadzieja na powrót do kontrolowanego picia lub zażywania. Ta nadzieja, ta nadzieja po terapii jednak jest już zdecydowanie mniejsza, ponieważ na terapii jak mantrę powtarzamy to, że nie ma powrotu do kontrolowanego picia czy zażywania, jednak ta nadzieja jest. Terapeuci, pracownicy w ośrodku, w którym także pracuję, czasami niecierpliwią się i mówią, no jak to jest, przecież człowiek widzi destrukcję w swoim życiu, widzi zniszczenie, rozpad relacji, zdro- utratę zdrowia, fizyczne, psychiczne, materialne szkody, a pomimo tego wraca do uzależnienia. Ludzie mają nadzieję na to, że mogą wrócić do kontrolowanego picia i być tacy jak wcześniej. Nikt nie chce być inny, chcą wrócić do takiego stanu sprzed. Eee, Kolejną rzeczą <clears throat> ważną jest e, to, że osoby trzeźwiejące, wracające do, do uzależnienia mają zbyt duże oczekiwania od trzeźwego życia. Czasami proces uzależnienia trwał wiele lat, czasami kilkanaście lat, a takie osoby, które wytrzeźwiały, chcą szybko to wszystko odbudować, szybko naprawić relacje, mają bardzo duże oczekiwania, stawiają sobie wysoko poprzeczkę, planują rzeczy, które są nierealistyczne, ponieważ przytłaczają je po, ich po jakimś czasie i, i, i to się kończy powrotem do uzależnienia. Chcą też być dobrze odbierani społecznie.
Odzywa się niecierpliwość, dążenie do szybkiej zmiany. Tak jak mówię, tutaj potrzebna jest cierpliwość. Po okresie zachłyśnięcia się trzeźwieniem bywa monotonia, a więc monotonia. Pacjenci często zgłaszają, że złamali abstynencję, wrócili do, do czynnego nałogu, ponieważ e, czuli monotonię, nie wytrzymują związanych z trudną sytuacją obciążeń. Można powiedzieć, że jest to swoisty brak takiego duchowego hartu przygotowania do trudów życia, że brak umiejętności do trzeźwego życia. Bardzo często mówimy o tym. I tak oczywiście jest. Ciągle jeszcze osoby trzeźwiące nie potrafią radzić sobie ze stresem, a więc umiejętność radzenia sobie, nieumiejętność radzenia sobie ze stresem to jeden z powodów powrotu do uzależnienia, nieumiejętność rozwiązywania problemów, konfliktów, radzenia sobie ze złością, przyjmowania krytyki, nie potrafią stawiać sobie realnych, konkretnych celów, nadal myślą w sposób magiczno-życzeniowy, tak nazywamy ten sposób myślenia. Kolejna rzecz, kolejny powód to pacjenci wciąż jeszcze słabo rozumieją własne życie, rodzinę, żonę, dzieci, otoczenie w pracy, sąsiedztwo. Ostatecznie pili sporo czasu i skąd mają wiedzieć, jakie potrzeby mają ich dzieci, jak rozumieć lęk żony o, czy ciągłe kontrolowanie z jej strony. Dopiero zaczynają się tego uczyć. A za tym lękiem pojawia się słabe rozumienie otaczającego świata i lęk przed tym, że sobie nie poradzę, a co za lękiem? Za lękiem oczywiście e, idzie mm, potrzeba doznania ulgi, e, sięgnięcia, sięgnięcia często po alkohol czy, czy inną używkę lub zachowanie. E, Co jeszcze? Ciągle jeszcze nie potrafią zaakceptować siebie bezsilnego wobec alkoholu. To jest bardzo ważne. Brak akceptacji siebie jako osoby uzależnionej, jako alkoholika. Ludzie nie lubią tego słowa. Ja też go osobiście nie lubię, ale myślę, że akceptacji siebie jako osoby, która ma problem, która jest osobą uzależnioną. To takie bolesne, wstydliwe i trudne. Czują się gorsi, mniej wartościowi i tak łączy się z tym też poczucie niemocy. Nie wytrzymują tych uczuć i myśl, obmyślają tak złamanie abstynencji, myślą o tym, jak, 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 jak sobie poradzić z tymi otuczami, uczuciami. Chcą poczuć się silniejsi. To daje im alkohol. Właśnie to poczucie siły i mocy jest takie błędne przekonanie. Oczywiście na krótko. A tęsknota. Kolejna rzecz to tęsknota za starym towarzystwem, za tamtym czasem takim beztroskim, czas kompanów, zabawy beztroski, właśnie tęsknota za zapachem czasami alkoholu, piwa, baru, tymi rozmowami, dynamiką i tak dalej, spędzaniem, takim beztroskim spędzaniem popołudni, nieraz całych dni, tak.
Mówimy, że to jest żal po stracie, że powinni definitywnie rozstać się z alkoholem, substancją. Czasami w terapii prowadzimy, mamy takie narzędzia jak pisanie listów, rozstanie się, nawet listy pożegnalne, rysunki, rozstanie z alkoholem, substancją. Tęsknota zostaje jednak i w niesprzyjającym momencie to napięcie powoduje powrót do uzależnienia. Takie myślenie, że na nic nie mam wpływu, ono też często powoduje powrót do uzależnienia. Czasem pacjenci nie godzą się na to, że życie jest zwyczajne, trudne, pełne mozołu, bólu, choroby. Czasami też mają takie wyimaginowane myślenie o tym, że życie jest sprawiedliwe i że jeżeli będą w porządku, to zawsze będą spotykać ich dobre rzeczy. I na tym się właśnie często, to jest często powód też powrotu do uzależnienia. Chcą tylko dobrych dni, chcą tylko dobrych, takich pozytywnych, łatwych emocji, ale, ale tak oczywiście nie jest. Z, też złamanie abstynencji grozi osobom, które przestają się rozwijać, rozwijać w różnych obszarach, jako ludzie, przestają myśleć pozytywnie, przestają rozwijać się duchowo. Jeżeli ktoś doświadczył też w tym obszarze przebudzenia takiego duchowego, doświadczył Bożej łaski i poddał swoje życie sile wyższej, poddał swoje życie Bogu, doświadczył tak zwanego uwolnienia. Jeżeli przestaje się rozwijać duchowo, to też to jest jeden z powodów po, powrotu do uzależnienia. I często obserwujemy właśnie coś takiego, że po miesiącach, po pierwszych miesiącach takich czy tygodniach wytężonej pracy, zaangażowania, ludzie później spoczy- e, przychodzi taki proces e, przestania, roz-, zaprzestania rozwoju i ten, ten brak rozwoju powoduje powrót do uzależnienia. Osoby są już znudzone, właśnie ta, ta monotonia, o której też wcześniej mówiłem. Co jeszcze? Jedną z przyczyn powrotu do, do uzależnienia jest to po prostu taka prozaiczna przyczyna, że decyzja o leczeniu nie była ich. To mówimy o takiej motywacji z zewnątrz, presja otoczenia, życia, środowiska, najbliższej rodziny, okoliczności i kiedy wszystko już w miarę jest poukładane, powrót. Mam taką jedną historię człowieka, który był u nas w ośrodku i walczył o swoje życie, walczył o swoją rodzinę. Żona podała do sądu sprawę o separację, była rozpoczęta i pamiętam, że z terapii jechał na, na sprawę do sądu i kiedy wszystko jednak potoczyło się pozytywnie, żona wycofała ten pozew o rozwód, no to on wracając z powrotem na, na, na terapię napił się, ponieważ był szczęśliwy z tego powodu i chciał się jakoś nagrodzić, a więc też nieumiejętność radzenia sobie z emocjami, z takimi e, pozytywnymi emocjami, tymi przyjemnymi, może tak, nie ma pozytywnych i negatywnych emocji, są przyjemne i bolesne.
Co jeszcze? Kiedy jest w rodzinie ktoś, kto łagodzi konsekwencje. Ja apeluję też, zachęcam do tego, żeby wspierać, pomagać, ale nie odbarczać i pomóc doświadczać konsekwencji uzależnienia. Czasami właśnie matki, żony łagodzą te konsekwencje uzależnienia i to na pewno nie jest motywujące dla takiej osoby. To jest wygodne po prostu, ale nie zachęca do, do, do pracy. Tak myślę sobie, że to, tą myślą kończącą niech będzie ta myśl, że <clears throat> dobrze być przygotowanym na trudne sytuacje. I to myślę, czego uczy terapia, to przygotowania na wyzwania, przygotowania na, na trudy terapii. A zawsze mówię, że terapia jest przygodą, że miejsce, w którym jesteś, też będąc w terapii, to miejsce, nowe miejsce, to może być fascynujący też początek twojego życia, ale to też jest trudna praca, to też są wyzwania, to też jest codzienne zmaganie. I a, były premier Wielkiej Brytanii, to było oczywiście dawno, to nie, nie, nie jakaś ostatnia historia e, wczesna, powiedział takie zdanie. Kluczem do powodzenia w życiu jest bycie przygotowanym na to, co przyniesie. A więc przygotowaniem. Mieć też takie poczucie, że mo- mogą wydarzyć się rzeczy trudne. I brak przygotowania na, na, na to, co może nas spotkać e, w trzeźwym życiu, jest często też powodem e, do powrotu do uzależnienia, do zapicia, do złamania abstynencji. Ja zachęcam do tego, abyście Państwo rozwijali się, abyście rozwijali się jako ludzie, kiedy trzeźwiejecie, abyście poznawali nowe rzeczy. Zachęcam do, do, do tych wcześniejszych filmów na temat planowania i na temat haltu, tych prostych takich narzędzi, prostych programów. Może w, na, w najbliższym czasie zajmiemy się też dzienniczkiem głodu, bo to jest też takie fajne narzędzie do, do prowadzenia w trzeźwości, do monitorowania swojego stanu emocji, w ogóle życia, tego, co się, co się dzieje. Na dzisiaj myślę, że to wszystko. Zachęcam do, do komentarzy, do, do odzewu z Państwa strony. Możecie napisać do mnie na maila, postaram się odpowiedzieć na każdą informację. Życzę dobrego dnia, życzę sukcesu w trzeźwieniu. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.